Zaczynamy dzisiaj afirmację wdzięczności. Usiądź wygodnie. Zamknij oczy, jeśli chcesz. Weź głęboki wdech i powolny wydech. To jest Twój moment. To jest czas na zanurzenie się w uczuciu wdzięczności. Wdzięczność to droga do spokoju, radości i pełni życia. Nie musisz niczego zmieniać. Nie musisz na nic zasługiwać. Wystarczy, że jesteś. Pozwól sobie poczuć to, co dobre. Wsłuchaj się w każde zdanie i pozwól, by przenikało Twoje serce. To afirmacje stworzone z myślą o Tobie. Powtarzaj je w myślach lub po prostu słuchaj i chłoń. Zaczynamy. Jesteś wdzięczna za to, kim jesteś tu i teraz. Doceniasz swoje życie z całego serca. Dziękujesz za każdy oddech, który wypełnia Twoje ciało spokojem. Czujesz wdzięczność za ludzi, którzy Cię wspierają. Każdego dnia odnajdujesz powody do wdzięczności. Doceniasz nawet najmniejsze dobre rzeczy w swoim życiu. Dziękujesz za swoje ciało, takie jakie jest. Wdzięczność napełnia Twoje serce ciepłem. Jesteś otwarta na piękno tego, co masz. Jesteś wdzięczna za wszystkie lekcje, które uczyniły Cię silniejszą. Z uważnością przyjmujesz każdy dar codzienności. Dziękujesz za poranek i nową szansę, by przeżyć ten dzień dobrze. Czujesz wdzięczność za swoją drogę, nawet jeśli była kręta.
Doceniasz swoje emocje, są częścią Twojego człowieczeństwa. Dziękujesz za miłość, którą dajesz i otrzymujesz. Twoje serce wypełnia Cię wdzięcznością każdego dnia. Ufasz, że życie przynosi Ci to, czego najbardziej potrzebujesz. Jesteś wdzięczna za spokój, który odnajdujesz w sobie. Potrafisz dostrzegać światło nawet w trudnych chwilach. Dziękujesz za chwilę ciszy i spokoju. Masz w sobie ogromną wdzięczność za to, że się rozwijasz. Zauważasz dobro w swoim życiu i dziękujesz za nie. Każdy dzień to nowa okazja, by być wdzięczną. Potrafisz dostrzec piękno w codzienności. Dziękujesz za uśmiech, którym zostałaś obdarowana. Dziękujesz za ludzi, którzy uczą cię cierpliwości. Dziękujesz za czas, który możesz poświęcić sobie. Dziękujesz za swoje wewnętrzne światło. Czujesz wdzięczność za każdą chwilę obecności tu i teraz. Jesteś wdzięczna za to, co masz. Jesteś otwarta na przyjmowanie dobra. Dziękujesz za lekcje ukryte w trudnościach.
Dziękujesz za nowe szanse i możliwości. Czujesz wdzięczność za swoje zdrowie. Masz w sobie zgodę na życie takie, jakie jest. Dziękujesz za zaufanie, które w sobie budujesz. Doceniasz każdy dzień jako dar. Dziękujesz za radość, którą potrafisz odnaleźć w sobie. Doceniasz ludzi, którzy są obok. Jesteś wdzięczna za drogę, którą przeszłaś. Potrafisz spojrzeć na siebie z miłością. Wdzięczność pomaga ci czuć się bezpiecznie. Dziękujesz za swoją intuicję i wewnętrzną mądrość. Czujesz wdzięczność za wolność wyboru. Dziękujesz za chwilę inspiracji. Doceniasz swoją siłę i delikatność. Jesteś wdzięczna za to, że się nie poddajesz. Potrafisz odnaleźć dobro nawet w wyzwaniach. Jesteś wdzięczna za wszystko, co już się wydarzyło. Jesteś wdzięczna za każdą osobę, która cię wspiera. Dziękujesz za swoją wewnętrzną ciszę. Wdzięczność wzmacnia twoją duszę. Jesteś wdzięczna za ciepło słów, które otrzymujesz.
Jesteś wdzięczna za chwilę odpoczynku. Dziękujesz za swoje talenty i możliwości. Potrafisz docenić siebie dokładnie taką, jaką jesteś. Jesteś wdzięczna za każdą szansę, by się rozwijać. Dziękujesz za swoją ciekawość i otwartość. Dziękujesz za relacje, które dają ci siłę. Masz serce gotowe przyjąć radość i wdzięczność. Jesteś wdzięczna za dobre wspomnienia. Jesteś wdzięczna za swój głos i możliwość wyrażania siebie. Doceniasz swoją przyszłość jako część swojej historii. Dziękujesz za ludzi, którzy cię rozumieją. Potrafisz odnaleźć spokój w codzienności. Jesteś wdzięczna za każdy krok w stronę zmiany. Dziękujesz za swój dom, cokolwiek nim dla ciebie jest. Masz wdzięczne serce, pełne nadziei. Dziękujesz za piękno natury, które cię otacza. Dziękujesz za przestrzeń, w której możesz być sobą. Jesteś wdzięczna za obecność innych ludzi. Czujesz wdzięczność za wsparcie, które dostajesz.
Doceniasz prostotę życia. Jesteś wdzięczna za każdą inspirującą myśl. Masz w sobie pokorę i wdzięczność. Dziękujesz za przebaczenie sobie i innym. Jesteś wdzięczna za swoją kreatywność. Doceniasz drogę, nie tylko cel. Jesteś wdzięczna za możliwość wyboru nowego początku. Czujesz wdzięczność za wszystko, co wspiera Twój rozwój. Masz serce pełne pokoju. Dziękujesz za harmonię, którą tworzysz wokół siebie. Wdzięczność to Twój codzienny rytuał. Doceniasz swoje emocje i potrzeby. Dziękujesz za drogę, którą wybierasz każdego dnia. Masz w sobie zgodę na bycie sobą. Potrafisz odnaleźć piękno w prostocie. Dziękujesz po prostu za to, że jesteś. Jesteś wdzięczna za swoją wytrwałość. Dziękujesz za możliwość zmiany. Czujesz wdzięczność za swoje doświadczenia. Dziękujesz za relacje, które uczą cię miłości. Jesteś wdzięczna za chwilę refleksji.
Dziękujesz za pokój, który w sobie nosisz. Masz serce gotowe czuć wdzięczność. Potrafisz dostrzec dobro w ludziach. Dziękujesz za ciszę, w której możesz usłyszeć siebie. Jesteś wdzięczna za ten moment, właśnie teraz. Dziękuję Ci, że byłaś tutaj. Pozwoliłaś sobie poczuć wdzięczność, a to jeden z najpiękniejszych darów, jakie możesz sobie ofiarować. Zabierz to uczucie ze sobą na resztę dnia, albo pozwól mu otulić cię przed snem. Wracaj do tych słów zawsze, gdy będziesz tego potrzebować, bo wdzięczność to miękkość, to siła, to początek dobrych zmian. Zrób jeszcze jeden głęboki wdech i powolny wydech. A teraz wróć do świata, spokojniejsza, bardziej obecna, z sercem pełnym wdzięczności. Dziękuję Ci. Kliknij łapkę w górę, zostaw komentarz, a jeśli chcesz, udostępnij ten film komuś, komu może się przydać. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.